Ten film stał się najczęściej oglądanym filmem z rozbiórki w internecie. W czeskim mieście Prostojew stał budynek, który kiedyś służył za fabrykę odzieżową. Firma jednak zbankrutowała, a budynek stał opuszczony przez wiele lat. Nadszedł więc czas na jego rozbiórkę, by zrobić miejsce na nową konstrukcję. Sprowadzono ekipę rozbiórkową, wykonano obliczenia i umieszczono ładunki wybuchowe. Kamery kręciły, a tłum obserwował bardzo, jak to się zdawało, bezpiecznej odległości. Odpalono ładunki od lewej do prawej. To była idealna rozbiórka. Budynek zapadł się prosto w dół, nie chwiejąc się w żadną stronę. Wszyscy byli zachwyceni. Oczywiście do czasu, jak duży kawałek gruzu nie wystrzelił z wybuchu i niemal nie uderzył widzów w głowy, w tym również kamerzysty. Mimo że byli oddaleni prawie o pół kilometra, nadal byli zbyt blisko. Gdy przyjrzymy się ponownie, widzimy, że kamień jest wielkości mniej więcej piłki do softballa. Przelatuje bardzo szybko między drzewami i między głowami około pięciu osób. Na całe szczęście podczas rozbiórki nikt nie został poważnie ranny.
Au, ty kráso. Oh. Jsem to dostal do ruky. Pičo. Ty vole.
Gdy do wyburzenia potrzebne są ładunki wybuchowe, ekipy pracują nieprzerwanie, by ustalić, gdzie są główne fundamenty budynku, gdzie umieścić ładunki, jak silna powinna być eksplozja, czy nawet kiedy dokładnie zdetonować ładunek. Gdy wszystko jest wykonane poprawnie, wynikiem jest zapadnięcie się budynku dokładnie pod siebie. Niestety, gdy wkradnie się najmniejszy błąd w obliczeniach, sprawy mogą potoczyć się zgoła inaczej niż zamierzano. Ten film nagrano w Danii, gdzie trzeba było wyburzyć ogromny pięćdziesięciometrowy silos. W cieniu silosu znajdowała się miejska biblioteka oraz centrum kultury. Specjaliści od wyburzeń umieścili ładunki wybuchowe i wyznaczyli bezpieczny teren wokół silosu, w którym znajdowała się również biblioteka. Odpalono ładunki i budynek zaczął się zapadać. Jednakże jeden z jego boków nie rozpadł się do końca, co sprawiło, że pochylił się w stronę Centrum Kultury, by ostatecznie upaść i uszkodzić sporą część budynku, w tym biura administracji, archiwum i szkołę muzyczną. Świadkowie nie mogli uwierzyć własnym oczom. Wielu zeznało, że gdy silos upadł, książki i papiery z wewnątrz biblioteki wystrzeliły w powietrze. Natychmiast wszczęto dochodzenie, by zrozumieć, co spowodowało, że wieża upadła w tym kierunku. Ustalono, że ładunki nie zostały prawidłowo rozmieszczone, powodując, że silos upadł w przeciwnym niż zamierzano kierunku. Na szczęście nikt nie został ranny.
Holy.
Det ser ikke rigtig ud, det der.
Det gør det i hvert fald ikke. Nøj.
A jeśli interesuje Was więcej tego typu filmów, zostawcie teraz łapkę w górę oraz subskrypcję, bo na kanale pojawią się niedługo filmy, które z pewnością zrobią na Was ogromne wrażenie. Zapraszam do dalszego oglądania.
Gdy niszczony jest budynek, zazwyczaj wcześniej wykonywane są dokładne obliczenia, po których dopiero dochodzi do rozbiórki. Robi się to, by upewnić się, że nie dojdzie do dodatkowych szkód i przede wszystkim trzeba się upewnić, że zadanie zostanie poprawnie wykonane, by nie musieć później nic poprawiać czy dokończać. Cóż, chyba ktoś zapomniał o tym powiedzieć tej ekipie wyburzeniowej w Kankiri w Turcji. Budynek widoczny na filmie to była fabryka kwiatów opuszczona, odkąd firma splajtowała. Został on zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku i jego czas i tak już nadszedł. Jak widzimy, spora część podstawy tej niemal dwudziestopięciometrowej konstrukcji już odpadła, czekając na ostateczny wybuch, by zmienić to w stertę gruzu. Przynajmniej taki był plan. Gdy zdetonowano ładunki wybuchowe w pozostałej części konstrukcji, budynek się nie zapadł, lecz przewrócił na dach, wciąż pozostając w całości. Nikt nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Wszystko, co tylko mogło, poszło nie tak. Świadkowie opisywali wszechobecną panikę, gdy zobaczono, jak ta ogromna konstrukcja turla się w kierunku rzędu apartamentowców. Na szczęście nikomu nic się nie stało i żaden inny budynek nie został uszkodzony. Na tym nagraniu widzimy chiński wieżowiec apartamentowy górujący nad miastem. Trzeba go było jednak wyburzyć, by zrobić miejsce na nowy budynek, którego budowa miała się wkrótce rozpocząć. Planowano, że konstrukcja rozpadnie się na dwie części, ale jak za chwilę zobaczycie, to jedyna część planu, która się powiodła. Gdy tylko zdetonowano ładunki, widzimy, że lewa strona budynku zaczyna się zapadać zgodnie z planem, jednak nagle się zatrzymuje i zmienia kierunek, spadając na bok zamiast zapaść się pod siebie. Prawa strona skończyła jeszcze gorzej. Spadała dokładnie w dół przez krótką chwilę, by nagle się zatrzymać. Zaczęła się chwiać na wszystkie strony, ale ostatecznie pozostała w pionie. To była prawdopodobnie najniebezpieczniejsza sytuacja, w jakiej ekipa wyburzająca mogła się znaleźć. Budynek miał ponad dwadzieścia pięter. Nie tylko jedna część upadła pod fatalnym kątem, uszkadzając po drodze inne budynki i pojazdy, ale druga połowa stała bardzo niestabilnie. Teraz musieli jakoś zburzyć tę ogromną chwiejną bryłę, nie uszkadzając nic wokół niej. Życie wielu pracowników było zagrożone. Ostatecznie jednak udało się ją zburzyć bez żadnych rannych. Nie każda rozbiórka wymaga udziału dużego zespołu ekspertów do umieszczania ładunków wybuchowych. Takie działania zazwyczaj są zarezerwowane dla większych budynków w rejonach miejskich. Więc gdy chodzi o większe prywatne budynki w rejonach wiejskich, to właściciele muszą zająć się wyburzeniem obiektu. Oznacza to, że musi to zrobić rolnik czy właściciel małego przedsiębiorstwa, chcąc wykonać zadanie, nie płacąc zewnętrznej firmie ogromnych pieniędzy.
Jednakże nie oznacza to, że zadanie jest mniej niebezpieczne. Nadal wymaga to dokładnego planowania i precyzji. Dowodzi tego kolejny film. W Pell City w stanie Alabama grupa ludzi pracowała nad wyburzeniem komina. Nie mieli jednak ładunków wybuchowych, a jedynie dużą koparkę, przy użyciu której odgrywali kawałek po kawałku podstawę budowli. Operator usuwał cegła po cegle, aż wreszcie komin przeważył i zaczął się zapadać prosto w dół. Jednak w pewnym momencie się zatrzymał i zaczął się przewracać w stronę koparki. Operator próbował się ratować, ale nie miał szans. Duży komin zapadł się na koparkę, zakopując ją pod setkami kilogramów cegieł i gruzu. Widzowie, obawiając się o stan operatora, popędzili, aby go ratować. Wyłonił się z kabiny wyraźnie zszokowany i nieco przybity, ale żywy. Jak pokazuje nagranie z drona, spora część konstrukcji wdarła się do kabiny przez dach, zajmując przestrzeń operatora, ale całość konstrukcji wytrzymała, chroniąc go przed tym, co w innym razie byłoby wyrokiem śmierci.